Siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy sobie grać boksy z Kisielkiem. Przywitaj się.
Siema.
No ogólnie to będzie, będziemy grać boksy do dziesięciu. No, jeśli wam się filmik spodoba, zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem. No, to lecimy. Dobra, lecimy z pierwszą rundą. Ja tutaj wylew mam. Trochę. I ty masz zero. Płonie! Jezu, dobra. G G.
Kurczę no!
Dobra.
Jezu, czemu spadł znerfili?
Gramy do dziesięciu, widzowie.
Ale czemu spadł znerfili, nie? Byś dostał dwieście.
No, to gdzieś. Dobra, druga runda. Wstawimy mu ściankę, chłopca. Nie, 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 nie. Jezu, ale że ja zrysowałem takiego. Ale boksa sam dostał. Nari? Niri?
O Jezu!
Dobra.
sto siedemdziesiąt dwa. I co? I, ile ty miałeś H P?
Ja, ja ten, ja zjadłem rybkę chyba. Nie, na filmie zobaczysz.
Ha.
Dobra, lecimy z trzecią rundą.
O, ale pestka.
No. To jest drugi dzień daily.
Mam przewagę.
A! Ło. O kurde! Ale miałem laga, zobaczcie sobie na filmie. Czemu ja... Są cztery potki w ogóle, fajnie.
Nie mogę.
By były za... Jak ty nie dostałeś?
Nie wiem. O, ale zmisowałem pompę.
Nara, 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 carbonara. O nie!
Ile ty masz H P do nędzy?
Dobra, G G.
<clears throat> Tak, G. Ale to są takie mega równe boksy, nie?
No. Ja się nawet pocę.
Ja tak... Nie wiem.
Ja się staram. O, tak.
No ja mam, ja mam teraz dwieście pingu. Ale my gramy, gramy. O, ja tak się otwieram wolno. Nie no, ja, ja zostaję niszczony. pięćset pingu, let's go. Dobra, G G. Dobra, lecimy z piątą rundą. Jest dwa dwa. O Jezu, sto pięćdziesiąt pingu. Mój internet może? Normalnie mam po dwadzieścia. O Jezu! Dobra, wylew. Dobra, ja nie wiem, co się dzieje. Ja mam taki ping z kosmosu.
Co jest grane?
Czemu ja mam takie lagi? Dobra, zero maców miałem.
Let's go! No wiedziałem, ja mu, ja sobie, ja sobie tak myślałem, on tak ucieka, zaraz mu się macy skończą, nie?
G G. Ja, ja mam lagi, jak nie wiem. Dobra. Jak to jest twoje? Aha.
Nie! dwieście dałeś, nie? sto osiemdziesiąt dziewięć dałeś.
sto siedemdziesiąt dwa dostałeś.
A.
Dobra, siódma runda. Jest trzy trzy, nie?
Gdybym się uleczył rybką, to bym... Gdybym się uleczył rybką, to bym przeżył.
Ej, jak będzie pięć pięć, to gramy ten. Yy, o wszystko, okej? Jak będzie pięć pięć.
Nie!
O Jezu!
Ale ja mam aima z dupy.
Padowiec by z tego nie uciekł. Bo to trzeba było, było mieć nawet szybkie edity. Ole, dostałeś box.
Co? To jest twoje jeszcze!
O! No ja tak szybko powstaję, dobra.
No to...
Ile jest? cztery trzy chyba.
A, dla ciebie.
Ja tylko jedną muszę wygrać i już nawet będzie remis. A ty musisz dwie, a trzy, żeby wygrać, a ja tylko dwie. Dobra.
Dobra.
Nie, no do nędzy. Co jest?
Nędzy sumcia. Dobra, jak musisz teraz tylko wygrać dwie, żeby był remis.
Tam.
Kurde. Dobra, chill, chill.
Dobra, teraz nie ukrywam, ale teraz się zacznę pocić trochę.
Spoko.
O nie, ping mam, sorry. sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto dwadzieścia dziewięć, sto trzydzieści jeden, sto pięćdziesiąt.
Dobra, spoko, spoko, poczekam. To jest dziewiąta runda, jest pięć trzy dla mnie.
Tam. Czekaj. Zmniejsza się. sto dwadzieścia jeden, sto siedemnaście.
Poczekamy, potańczymy.
Dobra, rośnie cały czas do góry. Dobra, gramy. Ile? Czekaj. Dobra, możemy grać. No. Jezu, ja mam wolne edity. O. O Boże.
No nie! Dobra. Uh.
No, sto osiemdziesiąt pięć.
To znaczy, że już wygrałem, nie?
No, sto osiemdziesiąt pięć.
sześć cztery.
Dobra, dawaj ostatnie dwie, bo miałem ping, teraz już się uspokoiłem.
Dobra, to widzowie, tamtego nie było. Jest nadal pięć trzy. pięć cztery chyba. Czy pięć trzy? pięć trzy.
Dobra, mam już trzydzieści, dobra, widzę.
pięć trzy już jest. O, pięć trzy jest, widzowie, więc tamtej rundy nie było jakby. O, dobra! Jezu! Ja! Jesteś tam dwieście jakby. Dobra. To już wygrałem chyba, nie?
Dobra, G G. Już tak, wygrałeś to.
No, ostatnią dawaj jeszcze. Ostatnią rundę. Tamtej nie było, dziesiątej rundy nie było. To jest teraz dziesiąta.
G G.
Nie jedenasta. sto osiemdziesiąt dziewięć.
Mam dwieście, dobra, G G.
Dobra. Dobrze, wygrałem z Kisielkiem siedem trzy. Może jutro będzie rewanż na Tiltedach. I tam mnie raczej pokona, bo ja jestem słabszy. Znaczy, Kisiel jest lepszy na boksach, a ja jestem lepszy na Tiltedach. Znaczy na Tiltedach to czasami, na B H E ja jestem lepszy. Jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem. No i napiszcie, czy chcecie też ze mną zagrać boksy. Nara! Pożegnaj się.
Naura.